Zobaczmy, drogie ryby, co dla Was w miesiącu lipcu. Zaczynamy od kart afirmacyjnych, tych, które, no właśnie, pokażą być może kierunek tego czytania, a może pokażą jakiś fragment, który ma być dla Was interesujący w tym miesiącu. Na koniec nie przegapcie, karta związana z transformacją, karty, które pół roku, powtarzam to przy każdym znaku zodiaku, czekały pół roku na swój debiut. Są bardzo malownicze, są dla tych wysoko wrażliwych. Mam nadzieję, że również i siebie tutaj odnajdziecie. Ale na to należy poczekać do końca czytania, ponieważ one będą klamrowały to przesłanie, które za chwilę dla Was tutaj się pojawi. No a zaczynamy od kart standardowo, od tych, które są afirmacyjne, te, które mają dać impuls, znak, może kierunek, a być może również całe czytanie Was przeniesie do przyszłości, w tym, wiecie, symbolicznym znaczeniu, jeżeli chodzi o znaki, drogowskazy, na które uważać powinniście, nigdy w tym indywidualnym, bo jest to czytanie zbiorowe, a więc o tym też pamiętajcie, nie zapominajcie. Natomiast pamiętajcie, że przesłanie chociaż porusza różne aspekty, tak naprawdę może się skupiać tylko na jakimś fragmencie waszej rzeczywistości, takim gdzieś małym jej pierwiastku. Mam nadzieję, że będzie to pomocne dla Was, co tu usłyszycie. A kierunek dla Was tego miesiąca, czy też informacja, która mi wpadła w ręce, pokazuje, że dyscyplina jest dobra, ale odpuszczenie jest lepsze. I karta dopełnia to myślą, wskazując, że aby rozwinąć siłę umysłu, na początku potrzebny jest pewien stopień samokontroli. To obserwacja własnych myśli, by nie przejęły one nad nami władzy. Powinniśmy po prostu zachować ostrożność i nie chcieć za wiele. Musimy zdać sobie sprawę, że zbudowaliśmy już fundament i że naszą najważniejszą lekcją jest zaufanie i odpuszczenie. Zatem może są wśród Was ryby, które bardzo czegoś pragną, bardzo czegoś chcą, bardzo chcą to w ogóle, trzymają coś kurczowo. A tu wyraźnie jest pokazane w tym miesiącu, że dyscyplina jest fajna, dobra, wskazana. No ale właśnie odpuszczenie czy puszczenie czegoś wolno, jest takie nawet powiedzenie, jeśli kochasz, to puść, jeżeli do ciebie wróci to uczucie, to odwzajemnienie, czy ta osoba, to znaczy, że to jest prawdziwa miłość. No może coś w tym jest. Tak czy siak, z drugiej strony, idąc w ślad za tym przesłaniem, które Wam się pokazało, że faktycznie miesiąc mówi mniej siłowości, więcej tej woli wszechświata, która ma się Wam objawić, która ma się Wam pokazać lub która Wam ma po prostu tak szczerze pomóc. No i zaczynamy. Zerknijmy, co tutaj Wam się chce pokazać, drogie ryby. Jaki to miesiąc, ten lipiec dla ryb?
Miesiąc lipiec dla ryb. W jakiej energii miesiąc lipiec chce się Wam zaprezentować, drogie ryby? Miesiąc lipiec dla ryb. Ryby. Co jest wyzwaniem dla Was, drogie ryby? Co jest radą, a więc co należy i co należałoby może nie, lub czego należałoby unikać. Pod spodem macie piątkę kielichów, no i właśnie. Są wśród Was te ryby, które niestety, muszę powiedzieć, jakieś tutaj mają perturbacje albo mają jakiegoś rodzaju właśnie dyscyplinujące kwestie związane chociażby czy z majątkiem, czy z finansami, czy z jakimiś urzędowymi kwestiami, prawnymi, takimi, które być może wymagają jakiegoś uregulowania. Czasami mogą być to, słuchajcie, kwestie także te dokładnie i dosłownie formalne, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju uczucia i związane z nimi rozstrzygnięcia, o tak powiem. Więc być może tutaj ktoś zabałaganił coś, tak bym powiedziała. Gdzieś jest pewnego rodzaju tutaj energia niefrasobliwa, być może skrywana lub gdzieś taka skrzętnie ukrywana. No i w tej chwili może borykacie się z tym lub czujecie się troszeczkę bardziej dociążeni faktem poradzenia sobie lub wyjścia z pewnych ciemności. Tak dla niektórych ryb. Dla innych z kolei no wyraźnie w tle się pokazuje także jakaś tutaj żal, mielizna, jakiegoś rodzaju nieprzepracowane emocje stworzone także być może na podstawie pewnych, bym powiedziała, osądów, może opinii, a może wyrzutów sumienia. Też dla niektórych. Widzę tu kobietę, słuchajcie, widzę tu kobietę, która kogoś osądziła, która kogoś skazała na jakąś, bym powiedziała, no takiego rodzaju ciężką pracę, czy też mozolne wytrwałości, z którymi ktoś musi się mierzyć. Czy to wy, czy to was dotyczy, sami ocencie. Natomiast ogólnie w tle, w tym lipcu pokazuje się ta niezbyt wesoła piątka kielichów, ale to jest tylko tło, więc może to są jakieś emocje, które tak naprawdę was gdzieś jeszcze tam właśnie dosięgają, które w tej chwili jeszcze odczuwacie, no albo które gdzieś tam się kotłują w tle w reperkusji pewnych wydarzeń, które gdzieś już, mam nadzieję, że za wami. Co jest miesiącem lipcem? Zobaczmy. Pięknie, czwórka buław. Co jest wyzwaniem, co jest na tak, a więc co należy i czego nie należy, albo co należałoby, czego należałoby unikać. No więc słuchajcie, dobry to czas dla Was ten lipiec, bo pokazuje się w stabilizacji i w tym, żeby chcieć tę stabilizację możliwie jak najdłużej, czy też najskuteczniej i najobficiej, jak to możliwie utrzymać. No bo pokazuje się dla Was czwórka buław, a więc takie małe i duże być może radości. Wszystko tak naprawdę zależne od drugich osób, czasami tych takich osiągnięć, no, które wypracowaliście. No ale też osiągnięciem może być dla niektórych chociażby to, co właśnie się zwie po prostu relacją. A więc gdzieś tutaj taki czas nawet bym powiedziała dobrych wibracji, dobrego odpoczynku, dobrego stwarzania także sytuacji i okazji do tego, żeby świętować lub żeby właśnie podtrzymywać ten status, którego pragniecie, którego potrzebujecie. W wyzwaniu jest dla Was dokładnie materia, a więc materia pieniądza, materia tej pewności siebie, materia stabilności, bycia skupionym i takim mocnym, ustrukturyzowanym statusie, no ale gdzieś być może także bez jakiegoś takiego stetryczenia, może tak to nazwę. Dla innych ryb w świetle tej pierwszej karty mogę powiedzieć też, że jakieś tutaj mocne trzymanie pasa, tak? A więc tylko i wyłącznie skupianie się na tym, co jest materialne, tylko i wyłącznie skupianie się na tym, co jest moim własnym dobrem. Też tutaj odwrotnie patrząc, może być pewnego rodzaju wyzwaniem, aby też umieć u siebie zaobserwować te sygnały, które być może także zakłócają tę przepływowość, czy tę możliwość właśnie budowania optymistycznych, czy tych takich chętnych Wam i wychodzących Wam naprzeciw okazji. A więc czytam ten miesiąc trochę tak, jakby okazją jest on do nowego, czy do tego, żeby pogłębić lub wzbogacić to, co już macie, żeby siebie w jakiś sposób umocnić, żeby także rozszerzyć, czy być może działalność, czy być może rozszerzyć perspektywę. A więc gdzieś tutaj o to paliwo, mam wrażenie, chodzi, które dolewacie do tego ogniska, które daje Wam to światło, czym to paliwo jest, kim to paliwo jest i jakiego rodzaju także Wy wykazujecie zapał lub, tak jak mówię, chęci, chęci, chęci. Bez być może wskazanej już wcześniej kontroli czy dyscypliny, ale z takim właśnie luzem, bluzem puszczonym gdzieś, danym także tym, którzy mają z Wami współtworzyć i rozwijać tak Was, jak i siebie. Odradzane w tym miesiącu natomiast jest Wam to, co nowe, słuchajcie, i to, co ryzykowne, a więc gdzieś tutaj poczucie bezpieczeństwa jest przede wszystkim Wam zaanonsowane, że ono będzie dla Was słuszne, będzie dla Was dobre i tak naprawdę gdzieś tutaj dom, przyjaciele, ci, którzy już, czy też inaczej może opinie także, które nie są zmienne, czy też trwałość relacji może mieć dosyć dobry wydźwięk dla Was, aby to na tym się skupiać i aby to być może zgłębiać, aniżeli pchać się gdzieś w to, co jest zupełnie oderwane także od tego, co już znacie. A więc miesiąc mówi bardziej powstrzymaj się od tego, co jest ciekawe, ale niekoniecznie bezpieczne, unikaj tego, co jest ryzykowne, a niekoniecznie poparte no właśnie sprawdzonymi rekomendacjami, czy jakiegoś rodzaju na przykład wariactwa, dziwne pomysły, czy sytuacje, które także wymagają od Ciebie być może zupełnie innego Ciebie, no to być może w tym miesiącu akurat to nie jest dobry pomysł. Postaraj się nie ignorować tego, co jest w konsekwencjach danych planów, no, przewidywalne lub możliwe, bo tutaj pokazane jest wyraźnie, brak ryzyka będzie Tobie sprzyjał, będzie dla Ciebie no, optymalny na ten miesiąc, będzie dla Ciebie bezpieczny lub będzie też tworzył i wzmacniał te fundamenty, w których obecnie stoisz. No, ryzykownym, pamiętajcie, może być cokolwiek, to nie musi być koniecznie podróż na drugi koniec świata, czy jakiś ekstremalny, wiecie, wybryk, czy sport, ale może być to chociażby no, jakaś fantazyjna decyzja dotycząca no, jakiejś radykalnej zmiany, czy chociażby inwestycji. No i tutaj wyraźnie pokazuje się, że być może te właśnie, które znasz, albo te nowe, które już też się nimi zainteresowałeś, być może powinieneś troszeczkę zgłębić wiedzę, albo poszperać za nimi trochę głębiej, czy też znaleźć bardziej faktyczne czy wnioski, czy informacje, a może i rady, aby móc się do tego bardziej odnieść merytorycznie, aniżeli tak zupełnie no, z doskoku. Bo gdzieś tutaj widzę, że jest ten miesiąc dla Was radosny, jest dla Was taką pocztówką zachęcającą Was do dołączenia się do tego, co jest energią tworzenia fajnych, mocnych balansów i mocnych, fajnych relacji, ale z zachowaniem, pamiętajcie, pewnej czujności i otwartości na to, co informacją się zwie. Wyzwaniem dla Was w tym miesiącu jest bezpieczeństwo, a rozwój, żeby sobie to oszacować, żeby sobie być może też uświadomić, co jest dla Was ważniejsze i z czym to się je i czym to się karmi. No i przede wszystkim, czy Was ograniczają, czy Was rozwijają te sprawy, które dotyczą Waszej materii. No i pytanie, jak to może się, z czym to się także może wiązać. Tutaj pamiętajcie tło czytania, które Wam przedstawiłam. Nie wiem, czy wszyscy z początkiem są za pan brat. Jeżeli nie, to sobie zajrzyjcie, bo te informacje z tła czasami dotyczą być może fragmentu, a czasami może kogoś bezpośrednio faktycznie w całości. Jeżeli to, co w tle się pokazało, może być tą konsekwencją, o której tutaj wspominam, no to no właśnie, to być może tutaj się pokazuje trochę niefajna historia, która może być dla Was przestrogą, jeżeli chcielibyście poczynić jednak ten ryzykowny krok, o którym mówi, czy też którego odradza Wam ten miesiąc. Ale jeżeli jest to już zaprzeszłe, to być może także miesiąc skłania Was do tego, abyście wyciągnęli wnioski, no albo przynajmniej byli bardziej zaawansowani w tej wiedzy, w tych fundamentach także, które powinny Was już trochę bardziej charakteryzować po tych sytuacjach, które już gdzieś przetrawiliście, czy których doświadczyliście jako ten zaawansowany gracz. A więc tutaj oczywiście miesiąc jest otwarty na wszelkie możliwe fajne okazje i bierzcie z nich to, co najważniejsze, to, co Was też buduje i co Was doświetla, co Wam daje siłę, bo tak mówi ten miesiąc. Ale radą i przestrogą jest jednocześnie to, aby bardzo być czujnym na to, co być może zbyt łatwe, zbyt proste, zbyt przyjemne, albo czasami właśnie takie gdzieś za mocno odjechane czy no, nieskoordynowane, zwłaszcza, a może przede wszystkim w skutkach. Zatem bądź rybo mądra i odpowiedzialna i staraj się równoważyć gdzieś te przepływy. Może te właśnie zmieniające się prądy niekiedy. Zobaczmy jeszcze, jaka energia, słuchajcie, dla ryb. Co dla ryb w lipcu? Co wy powinnyście tutaj zobaczyć, usłyszeć? Co wam się tu pokazało? No i zobaczcie, nie ma przypadków. Podróżuję do mojego miejsca mocy. Piękne. To jest wasz dom, to wasze wnętrze, to wy jesteście też tym domem. I ten dom zasila, pamiętajcie, wszystkie inne przestrzenie, które tworzycie materialnie, fizycznie, tutaj, wokół siebie. Zatem, no właśnie, trzeba pozwolić sobie na to otwarcie, czy też trzeba pozwolić sobie na ten przepływ. On się też tutaj pokazuje, zobaczcie, w tej energii tego króla denarów, który jest, no właśnie, tym symbolem tego zasilania i bycia w sile. Ta energia tej karty może także Was skłaniać, czy też informować o tym, że ten miesiąc będzie chciał Was przenosić w miejsca Wam już znane, tak fizycznie gdzieś, nie tylko duchowo, albo że Wasze wybory tych miejsc, w które udawać się będziecie, mogą to być podróże, mogą to być Wasze wybory wakacyjne, są także podyktowane tym właśnie gdzieś głosem wewnętrznym, znajomością tych miejsc z poprzednich wcieleń także. A więc rozpoznawanie siebie, pamiętajcie, i swoich miejsc mocy to także to, co jest tym fizycznym miejscem, w które się udajecie. To dźwięki, to pamiętajcie, różnego rodzaju emocje, to ta po prostu wolność i lekkość i pokora czasami, z którą się nie walczy, którą po prostu człowiek z siebie wydobywa. I tu te cechy przede wszystkim, no właśnie, są gdzieś dla Was do ustabilizowania w tym miesiącu albo do zbadania siebie pod tym kątem. Co czujesz, jaką harmonię sobą wnosisz, czy to jest harmonia, czy to jest, no właśnie, czy to jest ten balans, czy wiesz, skąd pochodzi Twoja siła, czy znasz także te miejsca, czy umiesz rozpoznać, co Ci tę siłę daje lub co Ci tę siłę odbiera.
I w afirmacji tego miesiąca macie takie hasło, które mówi: rozpoznaję miejsca, w których jest ze mną moja dusza, gdzie moja dusza przemawia do mnie, a ja świadomie je rozpoznaję. Moje miejsca mocy dają mi nową energię, inspirację i siłę. Mogę mentalnie podróżować do mojego miejsca mocy w dowolnym momencie, a więc mam też tę sposobność, aby gdzieś indziej umieć siebie regenerować, no i przywoływać stamtąd, tu i odwrotnie. Impuls na ten miesiąc dla Was mówi, czy też pytanie, które moglibyście sobie zadać, które wewnętrzne i zewnętrzne miejsca mocy już znasz? Zrób taką listę swoich zewnętrznych miejsc mocy i miejsc tęsknoty. Najlepiej ze zdjęciami, obrazkami lub rysunkami. W ten sposób zawsze możesz sprawdzić, które miejsce chcesz odwiedzić, aby naładować baterię. Stwórz również wyraźny obraz jednego lub więcej wewnętrznych miejsc mocy, do których możesz natychmiast podróżować, przemieścić się, gdy tylko zamkniesz oczy. Kamień wspierający na ten miesiąc dla Was to żaden konkretny. Karta mówi do Ciebie: zbierz kamień, czy też znajdź kamień, który przykuwa Twoją uwagę. Może to być na przykład też biżuteria w jakimś sklepie jubilerskim. Nie musi być to koniecznie kamień taki gdzieś znaleziony, wiecie, na plaży, czy gdzieś w przypadkowym miejscu, albo właśnie w tym konkretnym miejscu, z którym Ci się dobrze emocje kojarzą. Ale jeżeli jest to gdzieś taki komercyjny wybór, to karta też mówi, abyś pozwolił poprzez to, że wczujesz się w ten kamień, gdzieś w jego energię, by intuicja Cię po prostu poprowadziła, a więc trzymaj ten kamień gdzieś blisko siebie w domu, w miejscach, w których też regenerujesz swoje rezerwy i niech to będzie też taki impuls do, no właśnie, do przekazywania Ci i energii, i informacji. Ta informacja, która także się gdzieś tutaj może pokazała dla niektórych. Jak do tego podejdziecie, jest to Wasza indywidualna sprawa. Dla mnie jest to energia wyraźnie pokazująca, że idę, czy też szukam tej właśnie mocy w sobie, czy szukam tych źródeł mocy, które mnie zasilają. No i tutaj mogą się pojawiać dla Was po prostu te okazje, których nie należy ani przegapić, o tym mówi ten miesiąc, ale też należy patrzeć nie tyle świadomie, co bardzo odpowiedzialnie na to, co przed Wami się pojawia i czy to, co nowe, albo to, co ryzykowne lub zupełnie abstrakcyjne, faktycznie Was zasila, czy tylko jest odskocznią od tego, żeby myśleć o swojej sile i ją właśnie przyciągać. Bo mówię o tym nie bez kozery, dlatego że bywają takie sytuacje w życiu, że zagłuszamy swoje potrzeby i pędzimy gdzieś czasami na oślep. A w tym miesiącu jest Wam odradzane to, co jest na oślep, to, co jest bez planu, to, co jest ad hoc, to, co jest niedojrzałe, dziecinne lub totalnie dalekie lub innowacyjne od tej energii, która gdzieś charakteryzować może Was. To mogą być, nie wiem, różnice totalnie w poglądach, totalnie w miejscu, totalnie jakieś być może wybory, które gdzieś ktoś Wam narzuci lub komuś się wydają, że są adekwatne. Tu wsłuchaj się w siebie, nie odchodź od siebie, tak mówi do Ciebie ten miesiąc, czy też nie rezygnuj z siebie, ale też nie rób niczego na siłę, czy też pod wpływem jakiegoś niezasadnego impulsu. No takie dla Was czytanie, drogie ryby. Trzymajcie się i uważajcie na te prądy, które Was niosą. Do zobaczenia. Hej!